Testujemy buldaga!
Testujemy buldaga serowego.
Dokładnie, serowo-pikantny. Zobaczymy, jak smakuje.
Niby mówili, że ten bulldog jest trochę łagodniejszy, mniej ostry.
Chyba najmniej jest ostrzejszy.
Coś takiego.
Tak nam się wydaje. Mamy miseczkę.
Miska.
Zrób, poczekaj, to łyżki dla siebie.
Dwie łyżki.
Czyli mamy tak. Tu jest sam sos. To jest ten gęsty, powiem wam.
Ale makaron.
Sos, przyprawy, no i makaron standardowo.
No.
O, ser fajny.
Pokaż.
Przyprawa, siup.
Tak przyjmij.
Wylewamy.
Uuu, ale gęsty, nie?
Jak zawsze w buldagach te sosy. Dobra, zalewamy wodą.
No już. Tylko nie wiem ile.
No tak, żeby była, wiesz.
No to...
Odstawiamy, widzimy się za chwilę. A więc trochę już nam się stężało. Ostygło też, znaczy raczej gorące jest, ale w sensie nam się zrobiło. Mamy, a jak nie, to powiedzcie, czy dobrze robimy, bo mi się wydaje, tak jak piszę, ramen, no to raczej się robi jako zupkę, nie jako makaron, chyba te buldagi, tak mi się wydaje bynajmniej.
No to próbuj pierwszy. Pierwszy raz to robimy, więc nie wiem.
No i co? Próbujemy. Siup, w ten głupi dziób.
<laughs> No to próbuję. Chociaż ty lubisz ostre, ale... No i co? Nie zjem tego, coś czuję.
<clears throat> No, powiem wam, że z tych wszystkich buldagów chyba to jest najłagodniejsze.
Co?
Nawet jakbym dodał więcej tego sosu, to w sumie nie wiem, czy ten sos coś robi. No ogólnie dobre. Jak Dorotka nieraz sobie kupuje zupkę pikantną, to coś podobie, może trochę bardziej ostre, no nie wiem. Dorotka wam powie.
Niedobre.
Ale w smaku czy w ostrości? Ooo! <laughs>
<laughs> Ostry jest bardzo, naprawdę.
Powiem wam, że jak kupicie sobie zupkę chińską jakąś ostrą, po prostu taką zwykłą, to jest podobne. I naprawdę jest to chyba najbardziej lżejsza wersja buldaga, jakie są.
No to prawda, no bo tamtą, co jedliśmy z Dekszym, to też było takie, jeszcze gorsze było.
Mhm.
To musiałam przepić, a to jest takie normalne, łagodne jeszcze, widzisz, bo nie przepijam.
No. Czyli jednak Dorota
Ja wytrzymała.
udaje.
Co udaje? To udaje!
No, ale dobre, spoko.
Tylko makaron.
Serowy możecie sprawdzić. Polecam. No i co? Siema.